Mam przyjemność rozmawiać e, z Ewą Brodnicką chwilę po swoim wygranym e, pojedynku. Ewa, wielkie gratulacje, na gorąco oceń swój pojedynek.
E, od razu powiem, że przepraszam za mój oddech i wypowiedź. Postaram się mówić wolno i wyraźnie. E, uważam, że przeciwniczka nie była łatwą e, przeciwniczką. E, bardzo się pchała do przodu. E, w drugiej i w trzeciej rundzie cały czas atakowała i ciężko było przejść jej ataki głową, tak? Powiem też, że w tej sali jest tak gorąco, że jeszcze brakuje mi oddechu i w pewnym momencie czułam, że odcięła mi jakby prąd od nóg.
Pierwsza runda, widziałem, że było spokojnie, ona i ty zaczęłyście spokojnie, lewy prosty, ale już druga, trzecia, czwarta runda, twoja rywalka, twoja rywalka szła głową, e, to było takie trochę deprymujące.
Odjazdy Trochę tak, myślałam, że dostanie ostrzeżenie, bo praktycznie w każdej rundzie, e, po każdym ataku, kiedy ją nie skontrowałam podbródkiem czy sierpem, e, lądowała gdzieś tutaj na głową na mnie. Też ring był bardzo mały, ciężko było też uciec.
Co Jarosław Soroko mówił między rundami?
E, mówił spokojnie, lewo, prawy prosty i bardzo dużo podbródków, kiedy przeciwniczka opuszcza głowę.
Właśnie, mało było tam podbródkowych, a tak naprawdę na tułów tam, żeby jakiś lewy sierpowy na wątrobę poszedł, to ja nawet jednego tam się nie doliczyłem.
E, wiesz co, jakbym przeanalizowała tą walkę, wiem, że ona mnie bardzo trzymała i mimo tego, że próbowałam jakiś dół, to nie miałam miejsca. Być może trzeba było odskoczyć do tyłu, tak, wyczuć to miejsce. Tego mi zabrakło.
Dzisiaj taka kameralna gala, powiedz mi, jak ci się tutaj boksowało?
Bardzo mi się podobało i e, chciałam podziękować radomskiej publiczności, którą słyszałam w każdej rundzie. Także bardzo dziękuję.
Jak spędziłaś y, ostatnie godziny przed walką?
Rozgrzewając się. E, no nie, spokojnie, wiesz co, przyjechał mój chłopak z pieskiem i e, pospacerowałam z pieskiem godzinę przed walką i to mnie trochę wyciszyło. <laughs>